Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha w Brudzewie. Rzymskokatolicki kościół filialny, należący do parafii pod wezwaniem Świętego Mikołaja w Brudzewie, wzniesiony został w stylu barokowym w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku z fundacji Wojciecha Radolińskiego, kasztelana krzywińskiego, ówczesnego właściciela miasta Brudzewa. Został zlokalizowany na miejscu drewnianej, zniszczonej prawdopodobnie podczas któregoś z pożarów świątyni pochodzącej z tysiąc czterysta osiemdziesiątego roku pod wezwaniem świętego Jakuba i świętej Marii Magdaleny. Ponieważ nowa świątynia nie posiadała praw kościoła parafialnego, nie przechowywano w niej Najświętszego Sakramentu. Opiekę nad nią, podobnie jak i nad kościołem parafialnym, sprawowali właściciele Brudzewa. Funkcjonowało przy niej natomiast Bractwo Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, zaprowadzone w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym roku. W kościele umieszczono dwa ołtarze, z których główny, choć nie był konsekrowany, posiadał portatyl i można było przy nim odprawiać mszę. Na ogrodzonym przykościelnym cmentarzu stała dzwonnica z umieszczonymi trzema dzwonami. Z opisu pochodzącego z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku wynika, że świątynia była kryta dachówką, ale dach wymagał naprawy. Wieża dość wyniosła, na której znajdowała się sygnaturka, była zakończona pozłacaną gałką miedzianą z krzyżem. Do kościoła prowadziły wielkie drewniane podwójne drzwi, wybite od wewnątrz blachą. Dwoje pozostałych drewnianych drzwi znajdowało się w północnej części kościoła. Jedne z nich prowadziły do murowanej zakrystii ze sklepieniem pokrytej dachówką. W całym kościele były cztery okna, dwa w prezbiterium i dwa w nawie głównej. Ponadto nad chórem znajdowały się dwa małe okienka, a na chórze jedno. Posadzka w całej świątyni była z cegły, a sufity z desek. W ołtarzu głównym, drewnianym, malowanym w różne kolory, z mensą murowaną umieszczono drewnianą złoconą figurkę Najświętszej Marii Panny, piastującej Dzieciątko Jezus. Nad nią znajdowała się postać Ducha Świętego. Od strony epistoły był drugi ołtarz drewniany w kolorach czerwonym i niebieskim z obrazami świętej Barbary i świętej Marii Magdaleny. Na chórze stojącym na murowanej arkadzie był sześciogłosowy pozytyw. Pogarszający się od początku dziewiętnastego wieku stan kościoła przyczynił się do jego zamknięcia w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku na przeciąg kilku lat. Niedługo po jego ponownym otwarciu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku doszło do zawalenia fasady. Uszkodzoną świątynię wyremontowano, skracając ją od strony zachodniej i przebudowując na kaplicę.
W okresie drugiej wojny światowej, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, w kościele Świętego Ducha przetrzymywano dwustuosobowy oddział jeńców francuskich zatrudnionych przez Niemców do pracy w majątku brudzewskim i majątkach sąsiednich, co przyczyniło się do dewastacji zarówno samej świątyni, jak i jej otoczenia. Nie dziwi więc fakt, że na początku lat pięćdziesiątych proboszcz brudzewski Wacław Liśkiewicz dokonał niezbędnych prac remontowych, przekładając dach i tynkując ściany kościoła. Nowo poświęcony kościół za zgodą biskupa włocławskiego został przeznaczony na kaplicę przedpogrzebową. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku za proboszcza księdza Henryka Fifka założono nową posadzkę i ustawiono ołtarz soborowy. W latach dwa tysiące do dwa tysiące pierwszego, kiedy proboszczem był ksiądz Andrzej Ciapciński, dokonano odnowienia wnętrza kościoła. Odrestaurowano gruntownie mocno podniszczony już ołtarz główny, pomalowano ściany, a podłogę wyłożono płytkami. Rozpoczęte przez księdza Ciapcińskiego prace kontynuował jego następca ksiądz Zbigniew Wróbel. Obecnie kościół pod wezwaniem Świętego Ducha jest budowlą jednonawową, posiadającą prezbiterium zamknięte wielobocznie. Przy nim od strony północnej znajduje się zakrystia sklepiona kolebkowo z lunetami. Do najcenniejszych zabytków należą wspomniany już wczesnobarokowy ołtarz główny, wykonany w pierwszej połowie siedemnastego wieku, ozdobiony rzeźbami Matki Boskiej z Dzieciątkiem, Świętej Barbary, Świętej Katarzyny i Ducha Świętego oraz ambona powstała w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku. Najbardziej interesującym elementem ambony są cztery obrazy przedstawiające ewangelistów, powstałe najpewniej w tym samym warsztacie.